Te spotkania były osobiste, tak? Te spotkania były z wszystkimi pracownikami, mówię o spotkaniach, gdzie komunikowaliśmy tą sytuację. Oczywiście nasi pracownicy, śledząc media, dokładnie wiedzieli, co się dzieje, więc jakby tła nie trzeba było robić, bo wszyscy widzą, że sytuacja jest naprawdę wyjątkowa. I, i naprawdę to jest tylko procent głosów, który jest taki, no, który wykazuje się pewnym niezrozumieniem sytuacji. To są naprawdę, to są, to są wręcz powiedziałbym pojedyncze osoby, no ale kiedy mówimy w, w dużej firmie o tysiącu pięciuset pracowników, to zapewne zawsze znajdzie się kilka osób, które może nie chcą zrozumieć, może nie rozumieją, tak i trzeba im też to jasno tłumaczyć, albo sytuacja musi dojrzeć do, czy oni muszą dojrzeć do tego, żeby sytuację lepiej zrozumieć.
Mhm.
Budujące było to, że naprawdę większość pracowników zrozumiała bardzo dobrze powagę sytuacji od razu, od pierwszego dnia. Te spotkania były takie naprawdę w pełnym skupieniu. Nie było żadnych głosów, nie powiedziałbym nawet sprzeciwu, tylko było takie wyczuwalne, naprawdę duże zrozumienie do sytuacji i też trafiły do mnie głosy, tak jak pani mówi, w jakiś sposób z podziękowaniami, ale też taką informacją, tak, firma stanęła na wysokości zadania, dlatego że daje nam pewien spokój, pewne poczucie spokoju, pewne poczucie bezpieczeństwa. Wszystkim komunikuje nam szybko to, co może się wydarzyć, to, że może nie będziemy pobierać pełnego poziomu wynagrodzenia, ale nie będziemy też podlegać jakimś grupowym zwolnieniom, jakimś redukcjom, no bo to w różnych firmach różnie się dzieje, prawda?
Mhm.
Więc my nie chcieliśmy też czekać dwóch, trzech tygodni czasu, choćby na pakiety pomocowe państwa, tak, bo to by też nam na pewno ułatwiło jeszcze, jeszcze komunikację do pracowników, czy ułatwiłoby, czy, czy, czy poprawiłoby naszą sytuację, aby wyjść z propozycją do pracowników. My nie chcieliśmy dawać ludziom tygodnia, dwóch tygodni niepokoju, tylko uznaliśmy, że w tej sytuacji trzeba szybko zakomunikować, czego firma chce, jak firma chce działać. Ja muszę też tutaj nadmienić, ja myślę, że nasza firma tylko reprezentuje taką grupę, dużą grupę firm rodzinnych, tak, które też troszeczkę mają inną filozofię podejścia do pracy, do biznesu, ale też do swoich pracowników. My, my zaczynaliśmy, czy mój tata tworząc firmę trzydzieści już prawie pięć lat temu, zaczynał z, naprawdę z małą grupą na palcach jednej ręki pracowników. To był ten czas, kiedy firma rosła, kiedy wszystkich pracowników się znało, to była jedna wielka rodzina. Firma rosła bardzo dynamicznie w ostatnich piętnastu latach. Dzisiaj nie jest to możliwe, aby mieć takie relacje jak z wszystkimi pracownikami, jak, jak te relacje wyglądały kiedyś, ale nie zmieniło się jedno, nie zmieniło się to, że mówimy sobie, że tą bardzo dużą wartością dla firmy jest ta właśnie grupa pracowników, która nawet w złych czasach potrafi lojalnie podejść do pracodawcy, potrafi zrozumieć sytuację, potrafi w jakiś sposób wesprzeć też, też swoją firmę. No i firma też ma interes, żeby z tymi pracownikami, z tą taką właśnie grupą, która no niesie niesamowitą wartość dla firmy, nie tylko takie dobre czasy, czy, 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 czy może jakieś małe czasy zawirowań, ale też potężne kryzysy przetrwać. No firma ma taki cel, po prostu tak zostaliśmy wychowani, tak, tak rośliśmy od zawsze, że, że pracownicy dla nas są, tak już nie mówiąc o sloganach, naprawdę dużą, ważną wartością.
No tak, tym bardziej, że działacie na małym rynku i, i to też jest ta odpowiedzialność pracodawcy za, no za to, żeby, żeby po prostu mieli pracę, bo jesteście największym pracodawcą w regionie. Więc to się...
Jesteśmy jednym z większych pracoda- pracodawców i tak, mogę potwierdzić, że tą odpowiedzialność taką tutaj lokal, lokalną, społeczną na pewno, na pewno czujemy, bo to jest tysiąc pięćset pracowników.
A proszę powiedzieć, jak dzisiaj funkcjonuje wasza firma i jak się właśnie komunikujecie z pracownikami? Czy cały, jest ciągłość tej komunikacji utrzymana?
Tak, my wiedzieliśmy, że do momentu, kiedy pracownicy plus minus z końcem, z końcem marca e, będą musieli zostać w domu, dlatego że fabryki, fabryki zostaną faktycznie zatrzymane, skończy się w nich produkcja. E, Udało się nam wypracować bardzo proste narzędzie, komunikujemy się z pracownikami es em esami. E, Możemy wysłać w każdym momencie do każdego pracownika, a pracownicy pozostawili swoje aktualne numery telefonów, informacje, co się dzieje w firmie, czy wracamy do, do pracy, czy potrzebujemy kogoś w firmie. Możemy skomunikować informacje też potrzebne dla pracowników w tym czasie, więc ta komunikacja jest. Mamy świadomość, że nie wszyscy używają mediów społecznościowych typu Facebook albo nie mają adresu mailo-, mailowego, ale jeśli chodzi o telefon komórkowy, tutaj możemy kontaktować się praktycznie z całą, z całym zespołem firmy.
Mhm.
Jest, dział H R założył właśnie specjalny profil na Facebooku, gdzie te najbardziej potrzebne informacje dla naszych pracowników będą dostępne. To się dzieje w tym tygodniu. Taki profil będzie, będzie funkcjonował, dlatego że dział H R tworzy coś w rodzaju takiego pogotowia informacyjnego dla naszych pracowników.
Mhm.
Pracownicy wiedzą już od kilku tygodni, od dwóch, trzech tygodni, że mogą w każdym momencie zadzwonić do działu H R czy do działu kadr, porozmawiać, zapytać się, uzyskać takie najpotrzebniejsze informacje o firmie, ale też o tym, co się dzieje, jeśli chodzi o pewne regulacje dla właśnie klientów indywidualnych, banków. Mówię tutaj choćby o takich pakietach pomocowych czy pakietach informacyjnych dla naszych pracowników, jak wziąć wakacje od kredytów hipotecznych, tak?
Mhm.
Może jak zawnioskować o przesunięcie spłaty czynszu, czyli chcemy też ludzi wspierać coraz bardziej aktywnie taką informacją, jak oni mogą troszeczkę lepiej i spokojniej ten kryzys przetrwać, tak? Czyli z jednej strony, a taka rola, żeby ludzie wiedzieli, że firma komunikuje się z nimi cały czas, że firma jest, że, że firma funkcjonuje, bo zapewnialiśmy, że będziemy tu ciężko pracować, aby firma ten ciężki czas przetrwała, ale oni to muszą też czuć, mus-, muszą wiedzieć, że faktycznie, czy moim zdaniem powinni czuć, że firma faktycznie ostro, ostro walczy o przetrwanie, a z drugiej strony właśnie chcielibyśmy też dać pracownikom troszeczkę informacji przydatnych, które troszeczkę odciążyłyby w ich płatnościach, ich indywidualnych płatnościach i pozwoliłyby im ten, ten kryzys przejść, szczególnie, że funkcjonują przy obniżonych wynagrodzeniach, na, na obniżonych wynagrodzeniach.
Mhm. Mhm.
Więc tu, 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 tu tak odbywa się na chwilę obecną komunikacja z pracownikami.
Świetnie, bardzo, bardzo się cieszę, że Pan się tymi dobrymi praktykami podzielił. Mam nadzieję, że będzie można, że ktoś będzie miał ochotę, to, to z nich skorzysta, bo to są takie proste, praktyczne, bardzo, bardzo ludzkie no, działania. No jak długo do przodu Pan planuje po prostu? <laughs>
Zarządzamy organizacją, to było bardzo trudne przejście, szczególnie w głowach, bo do, do tej pory organizacja była bardzo fajnie poukładana. Oczywiście zawsze jest coś do zrobienia, coś do poprawienia, ale ona pracowała już w miarę takim automatycznym trybie. Od trzech tygodni zarządzamy organizacją bardzo manualnie. Przestawili wajchę z takiego, z takiego trybu automat na, na tryb ręczny, manualny.
Mhm.
No i faktycznie w pewnych aspektach zarządzanie firmą odbywa się z dnia na dzień, dosłownie z dnia, z dnia, z dnia na dzień. Takie ręczne zarządzanie firmą tyczy się wielu obszarów, ale nie ma innej możliwości, dlatego że, jeszcze raz podkreślę, mamy sytuację wyjątkową, kryzysową i musimy do, do wielu aspektów funkcjonowania firmy, tak pracownicy, jak i, jak i my, właściciele, też zarząd, dyrekcja, kierownictwo, podchodzić zupełnie inaczej.
Mhm. Mhm.
Pani wspomniała bardzo ważną rzecz, że, że my chcemy się komunikować tak po ludzku
Mhm.
z ludźmi. Ja uważam, że ta komunikacja, czy to w czasach kryzysu, czy w zwykłych czasach, jest bardzo ważna. Ona jest ze zdwojoną siłą teraz ważna, dlatego że przy tym, w tych czasach niepewności, takiej potężnej niepewności, kiedy my, właściciele, ale też nasi pracownicy są niepewni przyszłości, niepewni jutra, cały czas media bombardują nas negatywnymi informacjami, ta atmosfera jest taka bardzo, bardzo ciężka, to uważam właśnie, że ta komunikacja, tak, że ta komunikacja jest czymś, co daje taki, co, co daje taką stabilizację w tej sytuacji, co daje jakąś, jakieś, jakieś poczucie bezpieczeństwa moim zdaniem. Oczywiście mo- mogę tu się łudzić, ale, ale wydaje mi się, że i to też mamy potwierdzenie od naszych współpracowników, że ta komunikacja jednak pewnym optymizmem ich napawa, daje im to bezpieczeństwo, to poczucie bezpieczeństwa, więc ona jest bardzo ważna.
Róbmy to, co możemy tymi zasobami, które mamy, i komunikacja jest na pewno jednym z tych elementów, która uspokaja, daje poczucie bezpieczeństwa. Panie Piotrze, serdecznie dziękuję za to, że Pan podzielił się z wszelkimi swoimi spostrzeżeniami, ale też dobrymi praktykami, tym, co robicie na co dzień.
Ja dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że, że faktycznie z pewnych porad będzie można, będą mogli Państwo skorzystać. Ja mam też, ja jestem pewien, nawet nie to, że mam nadzieję, jestem pewien, że Z perspektywy czasu działania firmy zostaną, czy firm, które podejmują takie niekonwen-, niekonwencjonalne działania, a dla mnie to powinny być totalnie standardowe działania, które chcą, nie chcą zwalniać ludzi. Apeluję o tym, o to, o to, żeby to rozważać w ostateczności, tak, żeby nie, nie redukować swoich załóg, żeby nie zwalniać ludzi, bo to tylko napędzi jeszcze większy kryzys w Polsce. Starać się przetrwać, oczywiście kto może, z tymi załogami, które, które, które mają dzisiaj w firmach, bo to też jest wielka wartość i wielki zasób doświadczenia, wiedzy. Życzę wszystkim jak najwięcej dobrego, wszystkiego najlepszego w tej całej ciężkiej sytuacji. I jeszcze raz powtarzam, mam nadzieję, że z perspektywy czasu działania takich firm zostaną pozytywnie docenione przez otoczenie pracowników wewnątrz, ale też partnerów biznesowych. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Super, Panie Piotrze, bardzo dziękuję, również życzę wszystkiego dobrego i, i, i dużo, dużo siły.
Dziękuję nawzajem. Wszystkiego dobrego.